Michał Materla, jesteśmy przed galą X T B K S W osiemdziesiąt dziewięć. Jutro walka mistrzowska w kategorii średniej z Pawłem Pawlakiem. Na co, jakie są jego najmocniejsze bronie, na co należy uważać z jego strony?
Tak jak powiedziałem, że Paweł nie ma jednej wybitnej swojej takiej dominującej cechy, tylko jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie w każdej płaszczyźnie i to mu umożliwia, bez względu na sytuację, czy sytuację zagrożenia w walce, poprowadzić walkę tam, gdzie, gdzie czuje się po prostu w danym momencie mocniejszy.
Przejdę, jako że mamy tylko, tylko, tylko po trzy pytania, przejdę do e, trochę innego tematu. Przed ostatnim pojedynkiem na gali X T B w K S W, K S W Koloseum, e, przed walką z Radosławem Paczuckim wspominałeś, że chcesz zapracować na, walk, na rewanż z Mariuszem Pudzianowskim. I czy niezależnie od jutrzejszego rezultatu dalej ci to siedzi w głowie, dalej jesteś tym zainteresowany?
Siedzi mi to bardzo mocno w głowie, ale jakby koncentruję się na jutro na tym pojedynku, bo to jest dla mnie bardzo ważny pojedynek i, i myślę, że kolejny raz już taka szansa się nie zdarzy.
To dopytam w takim razie, mm, skoro mamy trzy pytania, w jaki sposób jutro chcesz zakończyć tą walkę, jak w ogóle, mm, jaki twój styl, jaki twój plan?
W teorii plan od dwudziestu lat się nie zmienia. Obalić, skończyć w parterze, a w praktyce wychodzi tak, jak widzicie, więc no nie wiem, to wiesz, zostawiam sobie po prostu ten, ten flow już z racji doświadczenia, że będę starał się narzucić swój styl walki i poprowadzić tam walkę, gdzie ja będę tak, tego chciał, a nie tam, gdzie Paweł.
Poczułeś tę miłość, jak dzisiaj wszedłeś na scenę? Tych ludzi, którzy krzyczeli, te dobre emocje, które od nich płynęły?
No to jest przyjemne, że przez tyle lat kariery ludzie doceniają i, i cały czas mnie wspierają. To jest bardzo przyjemne, za to im bardzo dziękuję.
Michał, to my Ci dziękujemy za rozmowę. Życzymy jutro dobrej walki, czekamy na to i do